Hej, tu Simomaniaczek, witam was w kolejnym odcinku z gry The Sims 4. Dzisiaj po długiej przerwie znowu jesteśmy u Kuby. Tak, nareszcie zdecydowałem, że nagram ten odcinek z The Sims 4, bo nie było go dawno, a sentyment wraca. Jestem bardzo, bardzo się cieszę, że znowu mi się chce grać w Simsy. No, <laughs> także bardzo się cieszę. W dzisiejszym odcinku zadzwonimy sobie do tej dziewczyny, co dzwoniliśmy w poprzednim odcinku. I urządzimy te spotkanie klubu, bo nie było też dawno. Bardzo dawno nie było spotkania klubu. Także okej. Gdzie ta zabawa? Dobrze. To jak ty chcesz zabawę, to ja ci włączę muzykę i tańcz. Akurat leci muzyka z wytwornego przyjęcia. A ja akurat myślałem o tym, o tych akcesoriach. Przypadek? Nie sądzę. Dobra. No, już dobrze ci jest? No, widzę, że aż za dobrze. <laughs> Zaraz, zaraz ci głód spadnie i będziesz jadł. Dobra, dość.
Kalusi Bafa.
Mamy coś w tej lodówce w ogóle? A otwórz. Coś tam mamy. Ciekawe ile to jest, ciekawe ile już tutaj to... A co to? Błagam cię. Nosisz zepsute spaghetti. O Boże. Dobra. Nie ją. Mi się tutaj coś po... Znowu nie mogę jej zaprosić. Czekajcie, pójdę potem na mapę. Zobaczę, gdzie ona mieszka. Tak będzie najprościej.
Haha. Shishubi.
A on jest w regeneracji. No przecież tu jest Udlike Faust.
Ugh.
To zrobimy z albo nie. Rozmawiaj, wyślij SMS-a. Okej. Dobrze, że ja ją dodałem do tego klubu.
Dobra, to ją potem zaprosimy. Podróżuję z nią. Bo widzę, że nie mogę jej zaprosić do domu. Sprzątnij to i idź skorzystaj z toalety. Aha, i ty musisz namalować obraz. Jak zwykle tradycją już się stało, że jeszcze Kuba musi namalować obraz. Bardzo ładnie.
Pinch.
Shui Sturbik Bonkas. Whoa.
Dobra, maluj ten obraz, bo będziemy szli. Do niej. Do U... Jak ona się nazywała? Ona się nazywała Ulrike. Dobra.
Soybe.
Finish cat.
Już kończysz malować? To dobrze.
Oh, Yikla.
A ja co? Czemu ten obraz jest tak mało wart? Dobra, trudno, odpuszczę ci dzisiaj. Dobra, już jestem, miałam małe cięcie i akurat przyszła nasza dziewczyna.
Aha!
Dobra.
Oh.
Oh, oh, Nubu. Befite Pelka.
No, bardzo dobrze. Dzisiaj się postaramy o to, żeby ona wreszcie do nas się wprowadziła.
Kumiao Bouchard Sposhim. Habinka Bayushi. Dimpish Bomzoy.
Oh, Yibs.
Oświadcz
Webby.
się.
Pikluna Bull. Gungane Unsa. <laughs>
Derbna Trenu.
Jak ja się zaraz wkurzę i nie będę jej mógł zaprosić, to ja naprawdę dam oświadcz się.
Ayose. Tobaboyo.
New Beam Jiraza. Foy Bigranoi.
No.
Sposhim.
Froba Choose.
Nilsi.
<laughs> Snorbs.
No nareszcie. No i pięknie, i się udało. No bo ileż można czekać. 8. odcinek, a ona... O Boże. No to ty zostajesz sama. Przykro mi. Ona należy do naszego klubu, ale ja jej nie wezmę do naszego domu. Żeby mi głowę zawracała? A my teraz będziemy ją mieli na karku, o Boże. A ona należy do regenatów.
Ranka. Ispa. Sparkim. Lanide Veruda. Quofi. Dapi
No właśnie. Morgan.
Tanib Sarpso.
Tobie to się przydałoby wszystko zmienić.
Oh. Wixon.
Toki Boo.
Ah, Kim Nu.
A wy jakie macie ten?
Bengu. Funky Jongi. Arva Boshi. Puib Safub.
Orbitani.
Kreatywna znawca, dobra.
Shas Crispa Bosh.
On ma chyba podobny. Kreatywny, no. Jest kreatywny.
Baza. Parsip Simze Chorib.
Uh-huh.
Krim Bo. Jalor Barinka.
Twain?
Luna.
Znaczy, skoro ona jest kreatywna, a ona ma jakąś pracę w ogóle?
Kibanago Space.
Yib.
Jeszcze to? Nie, nie ma. Czyli jest na utrzymaniu męża.
Wabsi.
No, to znaczy prawie męża, o.
Bira. Yeah.
Kabla.
Oh.
Mwah.
<laughs> Sar Deabalu. Mimlet Shinfla.
Okej.
Watanabe Scansis. Domi Vice.
Nie, oświadczyny będą w następnym odcinku, ze względu na to, że chcę je zrobić uroczyście. Będą dwa spotkania klubu i będą w międzyczasie oświadczyny.
Quamse Bo.
Ślub też będzie przy spotkaniach klubu.
Nizo Rib.
Oh.
Przy obu spotkaniach klubu.
Susu.
Chcę zaproszę regenatów i mój klub zaproszę też.
Roots.
No. Także co? Ty masz jakieś umiejętności? Jeszcze to sprawdzę. Nie masz. Malowanie masz na piątym. Dobrze, że malowanie masz na piątym.
Bees.
Dobrze, musicie tutaj tak stać.
Hey.
O, wiem, mam pomysł. Mieliśmy zrobić spotkanie klubu, więc robimy. O, pięknie. Weź idź, ugotuj coś. Albo my sobie tego żywieniowca zatrudnimy. O. Zatrudnimy sobie żywieniowca i będziesz tańczył. A ty już tańczysz, widzę, dobrze.
Ooh. <laughs> Umura.
Gdzie jest ten Mateusz?
Ah.
Nie przyszedł. Przecież on ma żonę i dzieci. To ja się mu nie dziwię. No chyba nie. O, widzę trzeci poziom. On ma już chyba na full. Tak. No i pięknie. Ten tutaj gotuje. Czego czekaj, bo ci zabraknie miejsca. Tutaj to postawię. O. Bier.
<laughs>
Oh, Yabahorm.
No i dobrze, ale może byś tak nie oglądała telewizji? No my tutaj mamy oglądaj telewizję, dobra. Dobra, to teraz czas na oglądanie telewizji. Chyba nie będzie miejsca dla nas wszystkich. A jednak.
Tiru Oberoi.
A ty gdzie jesteś?
Oh, oh.
Nie zjadła. No i nie zjadła i wzięła drugie. Czy ty nie masz ser? Czemu ty marnujesz mi jedzenie?
Hava Baral. Ah, Yafis Bar. Oh,
Oglądaj aktualny kanał razem.
oh, Wasabes.
Jakiś ten żywieniowiec jakiś dziwny, bo on tylko tosty z serem mi robi. No. O, przyszedł Mateusz, gruby. Przyszedł. O, a wy co tam robicie? Czemu ja nie mogę na nią kliknąć? No.
Oh, Yabahorm.
Już myślałem, że umiera. <laughs> Następne pożywienie bierzcie.
Swibip. Ah.
Przydałoby się jakiś fotel tam postawić.
Sarpava Baral.
O ja, leci muzyka, leci piosenka z tego. Z Honeya, od Honeya, z ucieczki w plener, o.
Brand new. Ho ho ho!
No widzę, że się najadł. Zaraz wezmę jakiś fotel może. Może. Ten mi się podoba. Jeszcze jakby jakiś pasował. Ten może. Tak, tylko że niby kto tam ma wejść. Nie, na parkiecie go nie postawię. Dobra, trudno, to nie. Ten fotel jeszcze jakiś dziwny jest. To samo ten. Nie, bo nie będzie przejścia. Dobra, to nie. No, dobrze, że tamten sprząta.
Greba.
No piękna impreza, a jest 22, trudno. I tak jutro nikt do pracy nie idzie, chyba. Chyba nikt jutro do pracy nie idzie. Ty idziesz? Awangarda, a wy ty jesteście w awangardzie.
Smavadish.
Ja posprzątam, a nie, bo się już ta.
Yamake.
Czy ta zmywarka musi tak długo pracować? No i pięknie, i tańczcie.
Oh. Benaya.
Nie jest to sta francuskiego, iść tańcz. Tańcz. No kliknij na nią. No.
Shives. Sarpava Baral.
Nie, nie wyrzucaj jej.
Chima Barstu. Ah.
Boże, jak oni mi tutaj nabałaganili. O ja fajnie mogę układać te naczynia.
Oh, Oskanal Paraza. <laughs>
Boże. To chyba mu podziękujemy zaraz. O, ale bajzel. Nagotował mi żarcia i teraz co? Będę miał co jeść przez tydzień. Dobra, schowam to do lodówki. Będzie najprościej.
Narky.
Oh, yeah.
A ciebie co, głowa boli? Dobra. O 20, o północy kończymy spotkanie. Która jest? Ja przepraszam, ile punktów mamy? 685.
Ooh. Oh.
Dobra, to szybko tańczcie i kończymy spotkanie.
<laughs>
No i pięknie.
Dag dag.
Yeftime Abasani.
Ah, dag dag.
Nawet ci te potrzeby nie spadły.
Samba. Soul.
Dobrze, panu już podziękujemy. Idź go wyproś.
Easy. Nobi. Oh, Yebu.
Yeah.
Ah, dak, dak.
Malujesz? To maluj. Nic skorzystaj. Nic skorzystaj i weź to sprzątnij.
Hard do.
Nie, nie odkładaj.
Veal. Ah. Yakala.
Whoa.
Timsy. Please, Oh. Ah. Obalata.
<laughs> Tak patrzę, co on teraz zrobi z tymi naczyniami. Pewnie pozmywa je.
Oh.
Huh.
I to też sprzątnij.
Do.
A ty maluj obraz.
Huh.
Swarps. Ooh.
Maluj przez 5 godzin. No przepiękny wulkan. Zostańcie najlepszymi przyjaciółmi. O, czemu w niego weszłaś?
Yipsy. Soifta Shirley Dabo Shena Hixida Forsave.
Dobra, to barabara. I mamy pozamiatane.
Gossamina. No.
Oh, lava!
<laughs> Whoa, Gris.
Dobra.
Oh, Benasa. Oh.
Oh.
Rotnik.
Szybciej to róbcie.
Ah.
No i idźcie spać. Ty też chyba chcesz spać. Nie, jednak nie. Okej. To jak ona nie chce spać, no to co? Dobra, idź. Idź, bo ja już chcę odcinek zakończyć. Dajcie mi spokój. Dobra, oni poszli spać, także dobrze. Okej, więc to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę też dajcie, bo no żeby po prostu ta motywacja była. No także jeszcze raz dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i cześć.